Nauczanie domowe. Czwartek, 24 tydzień zwykły. Psalm 118, wersety od 1 do 2, od 16 do 17 oraz od 28 do 29. Tytuł: Dobroć działającego Boga. Dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Niech dom Izraela głosi, Jego łaska na wieki. Prawica Pana wzniesiona wysoko, prawica Pańska moc okazała. Nie umrę, ale żyć będę i głosić dzieła Pana. Jesteś moim Bogiem, podziękować chcę Tobie. Boże mój, wielbić pragnę Ciebie. Wysławiajcie Pana, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki.
Psalm pokazuje Boga działającego w każdym pokoleniu. I to działanie dotyczy zarówno mówienia, ponieważ Bóg przemawia, jak i działania, robienia czegoś, ponieważ Bóg jest aktywny. Tak na zewnątrz powiedzielibyśmy w tej sferze również duchowo-materialnej, widocznej, przemienianej przez to, co nazywamy aktywnością czy zaangażowaniem i obecnością. Słowo i czyn. Tak Bóg nam się pozwala poznać. Tak Bóg nam pozwala się dostrzec. Potrzebujemy więc z jednej strony słuchania, a z drugiej strony patrzenia. I to jest ten element, który jest związany z naszym przyjmowaniem. Przyjmowaniem tego, jaki jest Bóg. Przyjmowaniem tego, co robi Bóg. To słuchanie jest oczywiście fundamentalne, bo od niego się zaczyna. Ja najpierw muszę usłyszeć, co Bóg ma do powiedzenia. Najpierw muszę przetrawić, co to dla mnie oznacza. To słowo jest skierowane na daną chwilę, na dany moment. To słowo jest skierowane do mojego życia teraz, w tym aktualnym kontekście, wśród tych ludzi, wśród moich zajęć. I to słuchanie jest wyrazem tego, że ja przyjmuję to działanie jako coś dobrego. Ja rozumiem to działanie jako coś dobrego, jako dobrą podpowiedź, jak dobrego suflera, jak dobrą radę, która powoduje, że ja wiem, co potem robić. Co więcej, to słowo nie jest tylko jakąś zewnętrzną rzeczywistością. To słowo zaszczepione we mnie Tworzy coś, buduje coś, zmienia mnie od wewnątrz. Ono jest aktywne, ono jest stwórcze, dlatego ja je przyjmuję, dlatego ja się nim napełniam, dlatego ja go słucham. I potem Bóg coś robi, Bóg działa. Oznacza to otwarte szeroko oczy. Tak jak tam były uszy i serce do przekształcania tego, przyjmowania, rozważania, tak tutaj muszą być otwarte oczy. Oczy, które nie są ślepe na to, co Bóg robi, nie są pozbawione takiej wrażliwości, takiego kojarzenia też duchowego, odnoszenia do swojego życia, do swojej rodziny, do swoich losów i swojej historii. Ponieważ to, że Bóg działa, działa bezpośrednio, ale też działa przez innych, działa przez różnego rodzaju, mówimy to tak ogólnie, znaki czasu, czyli coś, co się wydarza w świecie, nie ma jakiegoś jednego autora poza Bogiem, jest swego rodzaju sytuacją, która się pojawia. I to też trzeba widzieć, to też trzeba rozpoznawać. Działanie Boga. Otwarte oczy po to, żeby znowu serce to przyjęło, serce to przetrawiło, serce to zrozumiało i wyciągnęło wnioski na przyszłość. Wtedy, kiedy słuchamy i patrzymy, wtedy stajemy się odbiorcami Boga działającego, odbiorcami dobroci Boga. I idąc dalej, ten Bóg, który w tym psalmie w pierwszym wersecie 29 jest nazywany Bogiem dobrym, ma być wzorem dla mnie. Bo to, że ja przyjmuję słowo, pięknie. To, że ja widzę dzieła Boga i je akceptuję, cudownie. Ale teraz, przyjmując to, ja odpowiadam sobą. Ja odpowiadam tym, kim ja jestem, swoim słowem i swoim czynem. Można tak powiedzieć, że moją odpowiedzią jest wyznanie wiary i jest uwielbienie. Te dwa elementy w słowie moim są znakiem i wyrazem tego, że słowo Boga przyjąłem. Wierzę, wyznaję tę wiarę, nie wstydzę się tej wiary, o tej wierze swobodnie potrafię powiedzieć, zaświadczyć i słów używam do uwielbienia. Słów używam do wypowiadania, do śpiewania, do wychwalania Boga. I to jest moja kalka działania Boga. Bóg jako dobry mówi. Ja jako przyjmujący to dobre słowo też mówię. Odpowiadam. Ja staję się podobny do Boga. Właśnie w tym, że nie milczę, jestem aktywny, chcę dobro propagować, a to oznacza propagowanie istnienia Boga, dobroci Boga, obrazu Boga, i tego mojego wypowiadania chwały, wypowiadania uwielbienia, wypowiadania tego, kim naprawdę Bóg jest. I drugą stroną tej mojej odpowiedzi, drugą stroną mojej reakcji są moje czyny, moje życie. To, jak traktuję innych, to, jak realizuję swoje powołanie, to, jak jestem zaangażowany w świat, to, jak nie jestem obojętny na los drugiego człowieka, to, że reaguję w odpowiedni sposób, w odpowiednim miejscu, to jest moje naśladowanie Boga. Ja mam w ten sposób odzwierciedlać Bożą dobroć. I widzimy, że w słowie i w czynie staje się naśladowcą Boga. W słowie i w czynie staje się tym, który na obraz Boga stworzony, na obraz Boga jest działający, na obraz Boga przygotowany, na obraz Boga zaangażowany. I w ten sposób rzeczywiście odbijam to podobieństwo. Zachęcam, aby było w tobie takie zdwojone reagowanie na Boga. Z jednej strony słucham i patrzę, przyjmuję, a z drugiej strony wyznaję wiarę i wielbię i żyję według zasad Bożych. Odzwierciedlam, naśladuję Boga. I to jest moja reakcja. Bądź taki. Przyjmuj i odzwierciedlaj. Napełniaj się i udzielaj. I w tej postawie odzwierciedlania obrazu Boga niech błogosławi Cię On sam, Ojciec, Syn i Duch Święty.